Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Y T Universalis i ze mną jest Kixunio, Wotan,
Cześć.
Siema.
Repus i Big Blue Blob Lookas.
Cześć.
Ej ja!
No i w poprzednim odcinku ja dałem radę mojej koalicji, a Lookas całkiem nieźle pocisnął Burgundię, a reszta robi co chce.
Aż... Ja jestem lepiej rozwinięty niż Moskwa.
Pamiętasz, co się dzieje? <laughs> I z kim grasz? Weź. <laughs> Jak ty to robisz?
Też już nie pamiętam nawet.
Masz lepiej z technologią niż Moskwa, no bo to tam zdobywasz punkty. Hordo, ja już nie wiem jak.
Znaczy ja wiem, że gram z Faustem i gram e, z Wotanem.
Mm.
Ale
No a cała reszta
A, a, a my to...
reszty to akurat nie wiem, bo, i, bo ich nie widzę.
Re- reszta się nie liczy.
A my ciebie zajmiemy po prostu tak oddzielnie, wiesz.
A, spoko.
E, przypłyniemy po prostu kolonizacja.
Z drugiej strony, tak.
Tak, po prostu przyniesiemy ci cywilizację. Po prostu będziesz miał problemy z
Demokrację.
Demokrację.
imigrantami z Europy, o.
O.
No tak prościutko.
Aż Kixunia pożyczyć kasę.
Mam dziewięćdziesiąt cztery, a co?
A nic, nic, to po- wezmę pożyczkę.
Jezus, ham separatist rosnął.
Ja, ja też mam pożyczki trzy do spłacenia, więc...
No nie, ja nie mam żadnej, ale nie chciałem żadnej brać też. Ale to może coś ten, z tej wojny wezmę.
Kastylia. Próbuję wywalczyć o papiestwo.
Mongolia ma pięćdziesiąt dwa Liberty Desire.
Będę właściwie walczył o nic, ale...
Mogę to supportować? <laughs>
Kto ma Liberty Desire? Mongolia.
Mongolia.
No nie, ja no można
Genoa
Dobra, muszę...
za chwilę nie supportować.
zabrała Murę.
Potrzebuję to zmniejszyć na razie.
Tą armię Portugalii mnie to zastanawia. Military, Armies. I popelcie od tyłu.
Historical Rivals with Oirat. Będę się nimi cały czas tak męczył?
Możliwe? Znaczy nie, ja kiedyś...
Ale co z... Nie, z Mongo... O, czekaj, czekaj.
O, i umarł.
Czekaj, tak, tylko że to...
Co się stanie teraz?
Czekajcie, czekajcie, bo to za... wymaga ode mnie wzięcia teraz odpowiedniego pokoju. <laughs> Zanim zakończę...
A będziesz brał Niderlandy i dostaniesz jeszcze z Afryką?
Zakończę... Nie, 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 nie biorę Niderlandów.
Nie.
Niderlandy są Kixunia.
Aha, okej, okej.
No właśnie.
Yy...
Nie, to będą hiszpańskie Niderlandy jak historycznie.
Ja jestem ahead of time w militarnej.
Ja muszę... Nie, ja wezmę góra jedną, dwie prowincje z tej wojny, bo nie chcę mieć koalicji.
Ej, jest... Jakie macie technologie militarne?
<laughs>
Ja, <laughs> ja już się
Piątą.
Coś o tym wiem.
nauczyłem. Ja już...
Nie, to to oni mają szóstą. Myślałem, że będę
Zostałem jeszcze
Ja mam szóstą.
pierwszym państwem, który armaty wynale...
czwartą się męczę. Jeszcze dwie.
No zaraz
wynajdzie.
A...
właśnie biorę armaty, bo zaraz będę miał e, punkty.
Kurna, tu już sześć, sześć, pięć.
Bo mi akurat szósta weszło.
Jestem taki zacofany.
Nie ma cię, jestem chyba bardziej. pięć, cztery, pięć.
Kurna, ile dostałem?
Nie, Bośnia jest bardziej zacofana. pięć, trzy, trzy.
Czemu spauzowałeś? Po co? Tłumacz się.
Bo to jest odpowiedni pokój.
Tak.
Bierzesz wszystko.
Ale Bośnia jest biedna.
Ale to jest ciekawe, że pokazuje dwadzieścia, ten dwadzieścia dziewięć left until nobody can end pause i to w ogóle się nie zmniejsza.
A jeszcze muszę, bo muszę teraz bardzo dobry pokój wziąć Repus.
No tak, ale... No tak, tak.
I o to chodzi, że muszę sprawdzić, kto ma u mnie, wiesz, koalicję.
Znaczy tam pokazuje, kto będzie miał z kim koalicję.
Nie mogę sobie sprawdzić między odcinkami.
Dobra, będzie koalicja jakaś. Dob- jakaś będzie, ale będzie mała.
To nie, nie, ten, nie przejdą, jak jest, są słabi.
Dobra, ja będę robić teraz niszczenie opozycji na wschodzie.
Dobra, i ty też coś... A masz w ogóle to, że masz claim it?
Mm.
Pojawiło ci się coś takiego teraz?
Jaki co? Że co?
To powinno ci się pojawić claim it.
Dlaczego Korea ma sojusz z Mingiem?
Claim it. Nie miałem.
Znaczy, w sensie taki event powinien ci wywalić na ekran.
Nie, nie wywaliło mi jeszcze eventu. Pokazało tylko informację, że...
No to dupa, to może to nie działa już. No więc to zobaczymy, najwyżej się coś zdobędzie. Send demand.
Shit, kory mi wygasną. Znaczy claimy.
Ingrytu.
Okej.
E, favors gained. Dobra, dostaliśmy faworki.
Claim it. Teraz powinno się wydarzyć, że ty powinieneś dostać Niderlandy. Zobaczmy, czy tak będzie.
No zobaczymy, dobra.
Czy dostaniesz wszystko Austria.
Kur...
O.
No i wszystko.
No nie, król...
Nie.
Król mi zdechł, ale teraz mam cztery zero pięć.
I Austria dostała. Dupa.
No dup.
A, bo spada, bo nie mam dziedzica. Dlatego mi wtedy spada.
No to dobrze, no to wychodzi na to, że nie działa to już.
Tak. Teraz trzeba się tylko e, teraz Aragonią zająć.
To co, no to chodź. <laughs>
<laughs> Idziemy na Portugalię. To masz chyba przemarsz, więc...
Trzeba jest... No tak, no idę już do ciebie.
E, król chujowy dowódca, trzy jeden jeden.
To Portugalia.
To muszę... A, czekaj, rywali muszę ustawić. O nie, Otomanie?
Pierdolę.
<laughs>
No cóż.
Ej, fajnie to teraz wygląda tam. Szkoda tylko, że Austria to wszystko dostała i teraz będzie potężna.
No niestety, no ja miałem.
No.
Ale to kiedyś może ja dostanę, bo historycznie jakoś te Niderlandy później przeszły do Hiszpanów.
No właśnie teraz powinny być u ciebie.
No tak. No dobra.
A ja pamiętam, że jak czytałem, no to powinno być tak, że jeżeli masz Royal Marriage i dobre stosunki z Burgundią, yy, albo może przez to, że wojnę toczyłeś.
Może nie było dobrych stosunków. No właśnie.
Może przez to, bo nie pamiętam tego.
Dobra, już nie płaczmy nad tym.
Ale nie patrzę, tylko zastanawiam się, no.
Dobra, już nie zastanawiajmy się. Mamy tu Aragonię, która mi chce się wyzwolić, a ja tego nie chcę. Chcę mieć Hiszpanię. Truskawki, kurde.
Spokojnie, panowie. Będzie dobrze.
Truskawek nie będzie za darmo dla was. To szczeg- szczególnie to jeszcze mają ten. Dobra, to idziemy na wojnę. Ty się zgodzisz, państwo papieskie niestety nie. A bo to Distant War. No to baraka, bo akurat mam. To już wypowiadam.
Okej. No.
Buriatta Strike Wipe?
I co,
Nie będą wspierali.
Tak, Strike Wipe, easy.
Aragonio?
Nie będą wspierali badziewie.
No właśnie, nie będę. Teraz tylko później musimy Aragonię zniszczyć. O shit. Dobra, już zostałem. Ty tam wejdziesz.
Obym zdążył. To ja chcę najechać Lizbonę.
Dobra. Mhm. Tam przerwę robienie wojsku. Czekaj, tu się porozpraszam trochę.
Dobra, to plądrujemy.
On dziewięć tysięcy manpowera, no bogato.
Ja mam piętnaście tysięcy i czekam chyba już drugi rok, a zrobił mi claima na trzeci rok.
A następna wojna jest z Marokiem.
Kolejny
Maroko mówisz?
Hmm.
manpower będę mógł
Bo to jest następny ten, który chce Aragonię.
użyć dopiero w osiemdziesiątym trzecim.
Najwyżej coś muszę oddać, znaczy wziąć od tego e, Portugalii. Dobra, to już Portugalia leży, Porto to możesz mi tam oddać i wyspy. Nie wiem, jak u nich z flotą jest.
No na razie ten, plądruję.
Znaczy tak, nie wiem, bo jakbym na wyse wysepki bym popłynął.
Kolejny Kixunia, ciekawy, czy będzie w końcu Kanem.
Wszystkich władców, e, następców nazywasz e, Kixunio właśnie? Dlaczego nie mają tysiąc na tej jednej wysepce?
Dobra, wiecie co?
Bo cię lubi po prostu.
Niech mi schodzi War Exhaustion i ja idę do łazienki.
Tak, mój Kan ma dziewiętnaście lat.
Z W.
<laughs> Dobra.
Aj, czyli ten, jak to było?
Ej, Aragonia coś robi.
Pustujemy bunty. Support Rebels. Dawać. Wszystko.
Aragonia blokuje porty?
Ale czemu? Przecież nie powinna uczestniczyć w tej wojnie, skoro ma Liberty Desire.
Znaczy wojskami nie uczestniczy, ale porty
Ej, niszczymy teraz Fausta?
To wojnę mu wypowiadamy?
E, nie, e, w sumie też można, ale chodzi, że Support Rebels.
Eee.
Supportujemy?
Mówisz?
Za maksa hajsu?
A tam, mnie nie stać, jestem bardzo biednym krajem.
Hmm.
Ja też gdzie jestem, ile zarabiam? Dwa i pół.
Dobra, idę na kolonizację biorę.
A, bo ja plądruję.
Poza tym przyda mi się ten, dobra. Tego, z czego nigdy nie, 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 znaczy pierwszy raz korzystam, czyli te polityki koloni kolonialne. Co i jak z tym się wiąże?
Wiesz, jeżeli, po, dla mnie w uproszczeniu to ci powiem, że jak ci się nie chce bawić wojskiem i przenosić e, wojska, tak, na te wysepki po te dwa tysiące, jak kolonizujesz, no to weź sobie to pierwsze po lewej.
No. No wiem, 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 tam, że jest jeszcze ten, no to chyba to wezmę na początek, bo się da zmienić na początek, później. Tak sądzę, da się.
A jeżeli chcesz tam się bawić tym wojskiem, znaczy chcesz mieć szybsze kolonie, najszybciej kolonie, no to wtedy bierzesz ten najbardziej po prawo, ale musisz wojsko wysyłać, tak?
No. Mm, tak, tak, tak.
A jeżeli chcesz mieć najlepsze kolonie, czyli w sensie takim, że jak ci powstaną, mia- będą miały zwiększony base tax, yy, to ten pośrodku.
Mhm. Nie, pierw muszę ten.
W sumie też bym musiał się pobawić tym nowym.
Argundii mi by się przydało wziąć, bo to jako wiesz, taka baza wypadowa. Nie mogę tu postawić żadnego dowódcy, nie mogę.
Wróciłem. Obgadywaliście mnie?
E, nie, tylko
Nie.
Nie!
wysłaliśmy Support Rebels.
Aha.
Każde
Support Rebels i tak
<laughs>
państwo.
dalej.
Klasyka.
No tam, masz pięć już wojen naraz.
Ale nie wyszło.
I to na jeden bunt.
Jak ktoś już ma te e, armaty, bo ja bym zrobił w sumie.
O, Portugalia chce pokój. Nie.
A to wszystko, nie, nie wszystko jedno, kto zrobi? A...
Nie no, kto pierwszy zrobi, ten dostanie event.
A,
O, jest.
No
aha.
E, ten.
tak, cenę w koperze zwiększoną i produkcję.
No, a to ja już dostałem chyba.
O, military wzrosło.
No.
Świetnie. Technologia militarna.
Nie, mi tam szkoda tych punktów.
Serio? Dochodzi boost wtedy?
Ja wiem, mi tak...
Ja też nigdy się w to nie ba...
No tak, jak pierwszy raz e, osiągniesz ten...
Ale, ale to dochodzi...
No to teraz wysepki bierzemy.
Ale to dochodzi do końca gry?
Nie, na jakiś okres czasu.
Na jakiś czas, ale zawsze się przyda.
Nie pamiętam. No nie pamiętam, czy to było dziesięć czy dwadzieścia lat, ale wiem, że jak to doczytałem, to, to mi tak wysz-, wyszło się właśnie jest średnio opłacalne.
Dobra, to jakąś, jakąś chcesz wysepkę? Azory chcesz? Czy co?
A ja poproszę.
Żebyś miał.
Czekaj, myślę.
No ty jesteś gdzieś tam daleko, więc...
Azory to są które?
No te najbardziej na wysunięte. Chyba ich nie widzisz, tak sądzę.
Coś ci dam.
No może ich, może ich nie widzę właśnie.
Znaczy jest, y, widzisz może Azorów, ale prowincji nie widzisz. Pewnie.
Czekaj, a które ja mogę skolonizować? To jest pytanie. Znaczy okorować.
Chyba żadnych, bo nie ma dostępu takiego, wiesz, przez morze.
Bym musiał mieć Porto.
No to Porto ci oddam, żebyś... A nie, nie, i tak żadna wyspa nie, nie ten, nie sąsiaduje.
Tobą?
E, no z tobą. To ja mogę tylko wziąć ten, Madriern.
No to sprzedasz mi potem najwyżej.
Mhm. Znaczy nie wiem, mogę ci Madriernę oddać, bo to mi łatwo się skolonizuje. Znaczy nie, znaczy nie, korowanie to
Czekaj, czekaj.
No nie, oni mają fort.
mi trudno będzie. To...
Znaczy się nie w stolicy.
Czekaj, co mi możesz oddać?
Nie wiem, patrzę, bo jak coś ci sprzedaję, to i tak musisz to okorować, czy nie?
Znaczy tak. Yy, tak, potem będę musiał to korować.
Jak ja okoruję? Mhm.
Yy, nie, bo chodzi o to, że tak, żeby tutaj mieć, to ja mam zasięg do Porto, bo potem te następne Alajento nie mam zasięgu kolonizacyjnego. Znaczy do korowania, więc bym musiał Porto dostać.
No to Porto dostaniesz.
Dobra, to Lizbonę tobie daję.
Tylko po wysepki, po, zajmuję wysepki i będzie już ten Warscore, żeby był.
Sevilla, Castilla. Masz Lizbonę.
Uuu. Dobra, nie mam co robić. Nie chcę tracić prestiżu. Przyda mi się na obecnej sytuacji.
Którą wysepkę byś dał?
O, już Aragonia nie chce mi się buntować.
No i widzisz?
E, którą?
<laughs> Nie ma bata.
E, tak. E, nie wiem, Azorów pewnie nie widzisz. Hmm.
A Madeirę?
Madeirę? Madeira jest blisko mnie i to byłoby łatwe, ale Carpe Verde bym chętnie wziął.
To poczekaj, a Sea of... A nie, widzę, Wyspę Azorów.
Dobra.
Biedna Złota Orda, zobaczcie,
No to możesz mi
Czy...
cała oblegana.
dać te Azory.
Azory, dobra, czekaj.
Raczej będę mógł je sko...
Znaczy nie wiem, ja bym bardziej wypchał Portugalię z kontynentu i zostawił ją na wysepkach, na tych biednych wyspach.
E, nie, to by się opłaca zrobić inaczej.
Tak.
E, to by się opłaca zrobić tak, żebyś...
O, Nowogród bijesz.
Czekaj, teraz Portugalia ma sto pięćdziesiąt sześć. W tej wojnie zrobić tak, żeby Portugalia miała poniżej stu procent i ją wasalizować w kolejnej wojnie.
Mhm. Mhm. A, no też dobre.
Bo wtedy, jak będzie Portugalia robiła swoje kolonie, jak już odpowiednio sobie urośnie, ty wasalizujesz Portugalię i wszystkie jej kolonie stają się twoimi.
A.
Będziesz, będą jakby dwa kraje kolonizacyjne, nie? Na początku nie, na początku nie będziesz czerpał z tego zysków, ale potem, wiesz, przejmiesz wszystkie te kolonie.
No to świetnie. Mhm. Mhm.
A jeżeli w danym regionie będą istniały już twoje, to chyba tam ich kolonie dołączą do twoich.
Tak, ale najgorsze jest to, że ich kolonie nie zmieniają koloru.
Spoko. A co tam kolonie zmieniają koloru?
No i to co z tego?
Będzie moja flaga.
Ale jeżeli w danym regionie to Kixunio będzie miał kolonię, no to dołączy to do ziemi Kixunia, z tego co pamiętam.
Czemu ataker ma boosta?
Mnie zastanawia, że na Azorach są trzy tysiące wojsk.
Co?
trzy tysiące wojsk stoi na Azorach. A tam w ogóle na
No.
Całe szczęście, że...
Azorach jest limit dwudziestu pięciu y, żołnierzy.
Całe szczęście, że komputer to idioci nie mają konnicy jako e, ci... E, hordy.
Nie wiem, czemu mi pokazuje cudzą flotę na górze. Y, jakoś tak mi pokazywało przez chwilę flotę, chyba Bremen czy coś.
Wy teraz uciekniecie. Topiliśmy was.
I zło, złowrogi głos.
Po prostu.
Tak na początku któregoś tam odcinka.
O nie, lojalność tej szlachty spadła, o nie. Wiecie.
O tak.
Już, nie.
Daj im większe przywileje.
No już dam im większe przywileje. Coś tam, coś tam kliknąłem, nie wiem co, już zwiększyło przywileje, się cieszę. Jest sto procent. Uh!
No.
To tak, tobie Porto chcesz?
Chcę to zobaczyć.
Tak, bo muszę mieć coś tutaj, żeby móc skorować dalej.
Porto. Mhm. Biorę tak po kolei. Dobra. Wezmę Lizbonę. Za to. Zostawię te dwie dolne prowincje, ale Lizbonę im zabiorę.
No.
Dobra, to wysyłam pieniądze, by się zgodzili? A, zgodzą się. Hojni. Ten dement.
A jak masz... No właśnie, chciałem się pytać.
Boom. Tylko nie patrzyłem na Aggressive Expansion, na koalicję, ale chyba się nic nie przyłączy, bo to tylko Portugalia ma.
No i nie dałeś mi Azorów.
O fuck, nie.
<laughs> No dobra, to...
Nast- następnej wojnie, a poza tym co oni zrobią na tych Azorach? Mają tylko trzy prowincje mają
Nic.
Port.
przecież. Porto.
Nie, a do Algarve'u prze-, przenieśli tą stolicę.
Takie Porto francuskie jedno na środku.
No bo...
Znaczy fort mogliby tam postawić.
Znaczy później, jak będzie już miał kolonię, to już ten... Znaczy radziłbym tak zrobić jedną kolonię na takim miejscu, gdzie na pewno nie chcesz ten. Colonial Nation. Tak zrobiłem właśnie ze Saksonią i później już nie musiałem się martwić o dalej. Ja tu nie będę miał problemów. Teraz to wszystko okorować. Wszystko jest ponad dwieście, ponad stówę.
Więc mogę to przegrać, jak to przegram, to będzie przerąbane.
Lizbona dwieście.
No to korujesz, no. I co z tego?
Enrico umarł. Ja nie mam następcy.
O, jak mi przykro. <gasps> Czyżby Unia personalna, jak ci zginie królowa?
Nie ma jeszcze. Nie ma.
Czekaj, musi... Szkoda, że nie ma, nie możemy toczyć wojen żadnych.
<laughs>
Jest, dobra, następny cel to Austria.
Kiedy?
Dobra, czas.
No w najbliższym czasie, bo będzie trzeba ten... Ee, uwolnić tę ziemię tutaj na północy. No przecież nie możemy ich zostawić w rękach Austriaków.
No oczywiście, ja się zgadzam. To jest po prostu nie do pomyślenia, żeby oni mieli Wiedeń, a ja nie.
No właśnie. Nie rozumiem tego. <clears throat>
W ogóle co jest w Porto jako ten? Winogrona. O, wszędzie są winogrona? Nie, tu grzyby tylko.
Grzyby.
Grzyby. Nobility, clergy, nobility. Do, dobrze, że nic, żadne ten, żadne stany mi się tutaj nie pokazywały.
Jest, ale mam pecha.
Ale mam tu mozaikę ludzi, o Boże. Mogę coś eksplorować? Nie, bo to się z technologią rośnie.
Jest, nienawidzę. A ty, Kiksu, <laughs> jak będziesz miał Hiszpanię, to będziesz też fajną imbą. <laughs>
No. Znaczy to już, to, czy to nazwać Hiszpanię, czy Kastylię bardziej? Znaczy nie Kastylię, tylko Iberię całą.
No i Iberię będziesz miał prawie całą.
No nie prawie całą, tylko będę miał całą.
A... Nie, bo ja mam portal. <laughs>
Odprze- odkupię ci, odsprzedam. No tak samo teraz jak jest ten. Gibraltar jest brytyjski obecnie w prawdziwych czasach. A...
Ta, a tutaj ten genueński handel cały będziesz miał. To będzie masakra.
Hmm. Ile e, interest mam? jeden cztery, no to on mi głównie bierze pieniądze. Dobra, to oddaję jedno. Coś zmienia się? Niewiele.
Wsparcie finansowe, jakiś zastrzyk. Co to, co to z dziesięć tysięcy?
Repus, słuchaj, Uzbek możemy atakować niedługo.
A.
Co ty na to?
Kurwa!
Co?
Nie masz jak okorować tego?
Nie! <laughs> Jak zwykle po zakończonej wojnie zapomniałem schować flotę. <laughs>
A i, i nagle po, po, pojawił się komunikat, że statek y, padł.
Zdedała.
Tak.
Ja też tak patrzę.
<laughs> Właśnie pół floty i poszło na dno.
Jak gram otomanami, to tak patrzę. Ale to, to też najgorsze właśnie.
<laughs> Uff. Ale na szczęście to nie ciężkie okręty poszły na dno, tylko transportowcy, bez wojska. Zresztą w tym okresie to i tak lepiej chyba zbudować ga- nadmiar galer.
Na luzie.
Hmm. Ja mam nadmiar tych, kog. I tak jestem na minusie. Nie wiem, czy posprzedawać statki ciężkie. Jeden. Ile, ile duży statek bierze utrzymania?
No właśnie zero sześć. A jedna, jedna galera ci bierze zero zero cztery.
Ustalo te ceny. Dlaczego wojsko jest droższe w ogóle niż same statki?
Nie wiem, nie rozumiem tego.
Dobra. To też nie rozumiem. Coś tam musi mieć tam. Dobra, żaden mi się nie chce buntować.
Nad... Osmangatu nadal ci żyje? Oh my god. A następcy też jest niezły.
Karman. O, Karman jest niezależnym państwem.
Ty masz fuksa z tymi liderami.
Kto?
Faust.
O,
Co no? No zaczynałem z Mehmetem.
o serduszka, czy mi jakieś mam?
Tak, tylko że ja zawsze <laughs> gram tym, tymi e, Osmanami, to bardzo szybko mi on umiera.
czterdzieści... A no widzisz, ja go <laughs> nie wkładam jako lidera tego, do walki, bo wiem,
Hmm.
No bo on go karmi.
Myślisz, że ja go wkładam?
że on ma...
Takiego lidera? <laughs>
Na każdego daje.
Mehmed drugi Faith.
A następcy też masz niezłego.
No następcy też się trafił niezły. Kulas, nie wiem.
Kuras.
<laughs>
Nie wiem skąd mi przyszło to, na pewno nie, nie od żadnego z was, naprawdę. Bo...
Tak, to na pewno o Repusie.
Tak.
Może dlatego tacy więc był głównie fort, a mam aktywowany. Jeszcze mam nowy fort. Patrzymy. Nie, i tak to nic nie daje chyba.
Ogólnie Bejowie mnie kochają, mają siedemdziesiąt dwa procent kontroli i czuję, że zaraz mi się zbuntują.
Bejowie.
Ile mają?
Znaczy siedemdziesiąt dwa procent, no, no tak, no oni są
Bejowie.
U mnie siedemdziesiąt.
Bej.
base.
Bej.
cztery pięć. Za dużo.
Nie, właśnie dlatego mówiłem, że trzeba z tym uważać.
Portugalii.
No i się trochę cykam.
O Jezu, zapom... zawsze
A co ci się...
Ale, ale oni z jakiegoś eventu dostali mnie dziesięć i ten event spadnie za pięć lat.
po wojnach zapominam.
No tak, ale wiesz, to też jest takie dość ryzykowne.
No właśnie.
Bo czasem może ci wystąpić ten event dwa razy i on się stakuje.
No właśnie wyskoczył teraz, ale mogę stracić pięć loyalty. I biorę, stracę pięć loyalty.
Ja właśnie mi wo...
I Aragonia znowu ma High Rebellion Desire.
Kto ich wspiera?
God damn it. Nie wiem kto. Improve Relations. Nikt chyba obecnie.
A to wojsko. A, bo to jest łącznie wojsko Aragonii i Neapolu.
No, pewnie o to chodzi.
Ech.
Ale Neapol jakoś nie, nie pali się do tego.
Ale zawsze możesz prestiżu trochę zużyć, nie?
Neapol ma, jest dobry, czekaj, czekaj, bo jest...
No teraz są disloyal. No tam e, ten, mam support in defense. Znaczy nie support, tylko ten, e, support realist, więc...
Zastanawiam, czy defensywne, czy ofensywne.
Better diplomatic tech than Castile. Boże, te, te, lepsza technologia dyplomatyczna niż kastylijska. No pięć sześć. Straszna różnica. Szczerze, Naples jest najbardziej rozwinięty te technologicznie.
Ability by się też przydało.
On chyba przez to
Hmm.
pięć lat do manpowera.
głównie też chce. On ma w ogóle siedem.
Za ile atakują Uzbek?
Znaczy walczę teraz na wschodzie, muszę tę wojnę skończyć.
Dobra, dobra.
Jezus Maria, siedem tysięcy buntowników w całym kraju wyszło.
Baranka jest w moim...
Kolesiowi, którego oblegam.
Beira czy Coimbra teraz? Beira niech będzie. Nie, Coimbra, bo tam jest port. Przyda się jednak.
Ten, zastopuj. Ja, ja zastopuję.
Coś ty znowu zrobił.
Zaraz się dowiesz, co ja zrobiłem.
Jakiegoś wielkiego pizdila pewnie robi.
trzydzieści dziewięć overextencji.
Janzu i Buriatia. Szkoda, że tego nie widzę. Ale jak już będę miał Wiedeń, to...
A Portugalia już kolonizuje? Uuu, to trzeba będzie jakąś szybkość. Chociaż i tak jest osłabiona teraz finansowo, bo co, z czego ona żyje? Z ryby. Ale podwójnie. A co na Azorach ma? Ryby. O, tu mają, tu mają, tu mają cukier dla odmiany.
Wszędzie, ryby wszędzie.
A tutaj ten, yy, Naval Supplies. A tu co mogą mieć? Deski. A co ja tu mogę mieć? Bo jeszcze nie wiem.
Wziąłem jedną prowincję w tej wojnie.
Wełnę.
Ale taktyczny pokój to był.
W Arguin mogę mieć największą szansę na wełnę, później ryby. dwadzieścia procent szans na niewolników.
Jezus, kam zaraz się zbuntuje.
Chcę mieć niewolników.
Po co chcesz niewolników? Repus ci nie wystarcza?
A to on jest na późniejszy.
No właśnie.
On jest seksualny, wiesz.
A.
Takich zwykłych do pracy.
O, to na sam koniec zostawiam po prostu.
Nogaj mi sojusz proponował.
Jak on mógł ci zaproponować? Co?
E, Portugalia znowu wspiera niepodległość Aragonii. Ja teraz nie wiem, co działają. Na czym teraz myślą, ale teraz na szczęście nie jest to sto procent.
A to już weź ten, olej sprawę, po prostu będziesz prestiż dawał Aragonii.
No właśnie. Też, bo teraz jakoś inaczej to w ogóle działa, to... Mam pokazane jakie interakcje, o co to jest? Rally Prestige, o National Epic akurat. Grand Province. A, Province, czyli mogę dać im prowincję. Co się bawić? Lepiej nie.
Co to jest? Dominacja tribesów. Serio? osiem, Jezus, osiemdziesiąt procent skoczyło.
<laughs> Mówiłem? Ale będziesz miał przejebane. <laughs>
Mhm.
E, wiesz, jakie jest jedyne rozwiązanie tego? Żeby się tego teraz pozbyć?
No.
<laughs> Będziesz biegał od prowincji do prowincji, tam gdzie będziesz miał tribesy biegał i będziesz e, pozbawiał tribesy tej ziemi.
To będę?
To co roz...
Byś miał bardzo...
Przez to upadli Tymurydzi.
O, Timurydzi się podzielili.
No.
Timurydzi? Ja nie widzę Timuridów jeszcze.
No to widzę sojusznika.
No ja też nie.
Ja widzę... Poklikam sobie na prowincję.
To Persję?
O, odkryło mi się coś.
Persja, tak.
Perm widzę więcej. O, Nogaj widzę coś.
Kiedy ten event mi spadnie? Jezus Maria, do tego momentu chyba... Nie.
Dlaczego Livonian Order y, zajął ten?
osiemdziesiąt trzeci to są cztery lata.
Co za Livonian Order?
cztery lata.
No ten, y, nie Livonian Order wziął ci ten, y, Newę i coś tam, Intergrema czy coś.
Wziął, wziął. No zabiorę, bo.
Ja raz zagrałem Ottomanami, to Wa- Walaszia w ogóle mnie ten, wysłała insulta, to kończyło się na tym, że zostali mi wasalem.
Jest! Zwiększył mi się force limit o jeden.
Stary, rządzisz.
Wiem.
Nice.
To pap papisz?
Aż sam, a, a nie mam manpower, nie mam manpowera, by zbudować wojsko.
Nie mają teraz takiej dużej armii. I dobrze. Portugalia. Niestety mamy, dzieli nas rozejm od tego, żeby ponownie cię zniszczyć. Conquer Koita. No teraz chyba Koity już nie zrobią tej misji, Jezu, jak Maroko się rozwaliło. Z sojuszu z Mamlukami.
Ogarnij z kim mają sojusz? Z Krymem.
No ja mam zamiar zaatakować Mameluków, więc jakbyś atakował Maroko.
Maroko.
Kazań możesz teraz atakować sam, nie mają żadnych sojuszników.
Znaczy wolałbym teraz, wiesz, mieć tak trochę spokojnie sobie pograć, żeby, wiesz, ta Aragonia jednak nie powiedziała Viva le, la Revolution, czy coś tam mówią.
A będziesz mi mógł później z, będziesz mógł mi później pomóc z Uzbekiem.
Nie no, mam dziewięćdziesiąt pięć procent.
Dobra, tylko na razie Kazań załatwię.
Rioja w ogóle jest prowincja. Pewnie nie.
No, bo mają sojusz z Złotą Ordą,
Patrzę, zaczynam widzieć
A.
Baszkirią i Kokandem.
Moskwę. To niedobry znak.
Baszkirię bym chęcią, z chęcią przyjął, ale kurde, no nie mam za bardzo za, za co ją skorować. To jest najgorsze, mam strasznie słabo z punktami. I jeszcze w Nowogrodzie dwadzieścia dwa tysiące buntowników.
A.
To ta Tunezja, no.
Ciekawe, że król Baskijska jest uznawana za ten.
A ty nie zwiększasz autonomii lub coś?
Nie, nie zwiększyłem tam. Chyba.
O! No, nowy następca!
A i teraz... A i teraz Recent Uprising zdejmuje minus sto?
Nie rozumiem.
No bo jak niszczy wcześniej bunty, to wcześniej minus
No tak, tak, tak.
Serio minus sto?
dwadzieścia, teraz minus sto teraz. No tak patrzę.
No żeby nie było, bo tym rozwiązali problem, żeby nawet nie było tych, bo z tych różnych grup kulturowych buntów. Żeby nie było tak, że ci wybuchną te trzy bunty naraz, nie?
No właśnie.
Bo tak teraz patrzę, Nowogród minus dziewięćdziesiąt osiem e, unrestu. Stabilność dostanę, prestiż i punkty administracyjne bierę.
No ja też pre-, stabilność przed chwilą dostałem.
I stabilność mam na plus trzy teraz.
No jeden. Już miałem Kazań atakować i od razu dwadzieścia dwa tysiące buntowników. Niemiło.
Shipyard.
A mi się cały czas Kham próbuje buntować.
Wow. No, te, technologia dyplomatyczna już się nie różni, tylko tu, dobra.
A, bo nawracam w Khamie.
Jest szansa trzy i pół procent. Już spada nawet w Utsangu.
Ile mam tych ludzi na doradcę wojskowego? Ile kandydatów?
Dobra panowie, dwadzieścia cztery minuty, myślę, że
Jeszcze minuta starczy.
No.
dwadzieścia cztery, czterdzieści, pięćdziesiąt sekund, tak więc nie wystarczy.
Poczekamy. Poczekamy.
pięć minut.
pięć minutek. Jeszcze pięć minut, pięć minut później, jeszcze taka minutka.
Tak, jak raz mieliśmy, że miał być odcinek trzydziestominutowy, mieliśmy już kończyć, a nikomu się nie chciało i zrobiliśmy półtorej godziny.
Mm.
Tak.
No właśnie, tak więc cóż, dzięki za oglądanie i zapraszamy jutro na następny odcinek.
Mm.
Trzymajcie się, cześć.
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 Pa.